Przydasz mi się przy okazji, jakbyś mógłbym cię prosić tam z tyłu. Bo klient dzwonił. Staramy się sprostać oczekiwaniom naszych klientów, ale nie chciał zobaczyć parametrów sobie gdzieś w necie i prosił, żebym mu oddzwonił, jaka jest długość i szerokość tej paki z tyłu. Jest 2,10 m na 130.
Wersja z podświetlaniem, tak?
No, wersja z LEDem.
Ambient.
<laughs> Tak, ambientem ma z tyłu. I robimy tak, 2019 rok jest ten samochód. Jest to Citroen Berlingo w nowej budzie. Fajna wersja, bo on jest troszeczkę przedłużony. Przebieg ma 156 tysięcy i ogólnie jest w bardzo fajnym stanie i w dobrej cenie, bo on jest wystawiony u nas 41 tysięcy złotych. Bardzo dużo zapytań o ten samochód było. Jedyny minus, że nie ma faktury VAT 23%. Co prawda ja odzwonię za momencik temu panu i podam te wymiary, bo jest zainteresowany w tym tygodniu przyjechać. Ale gdyby transakcja nie doszła do skutku, to potrzebuje auto takie użytkowe gdzieś do firmy. Bardzo fajna oferta. Zapraszamy.
Bardzo Cię proszę, wykonajmy telefon do Pana. Zobaczymy, czy Pan będzie dalej zainteresowany tym autem.
Witam, witam. Wie pan co? Przepraszam, że nie odzwoniłem jakąś chwilę odnośnie tych wymiarów do Citroena Berlingo pan chciał, żeby podać. Więc tak, długość kipy jest 210, czyli 2,10 m. I szerokość w tej węższej części, gdzie tam nie omijając te nadkola i tak dalej, to jest 130, 1,30 m.
Mhm. No to mogłoby być, że tak powiem.
Mogłoby być.
Wolałbym auto trzyosobowe. Nie wiem, czy jest możliwość tam zamontowania
No nie, no fotel to będzie, wie pan co, chyba nie, to będzie problem, bo tu mówię, tu jest ten tunel i tak dalej, to jest dwumiejscowy.
fotela. Bo wiem, że są takie wersje trzyosobowe, nie?
No ale ten akurat, którego mamy w ofercie, jest dwumiejscowy, więc ja tu nie chciałbym się podejmować jakichś przeróbek. Mogę ewentualnie troszeczkę z tą ceną jeszcze z panem porozmawiać. Klienci są coraz bardziej wymagający. Akcja z miarką przeprowadzona. Zmierzyliśmy panu wymiary, powiedział, że wymiary są ok, ale życzyłby sobie może trzeci fotel, <laughs> więc tego zadania chyba nie jesteśmy w stanie wykonać w tym aucie. Zobaczymy, czy pan przyjedzie i zdecyduje się na zakup auta.